Tańce z całego świata w wykonaniu Polonusów. Podkarpackie echa prezydenckiego weta. Niezapowiedziani goście u prezydenta Rzeszowa. Grzegorz Boratyn, witam. To są aktualności. Dwa tysiące widzów i ponad tysiąc tancerzy, a w programie ponad czterdzieści tańców z całego świata. To najkrótsza zapowiedź dzisiejszego koncertu Światowego Festiwalu Polonijnych Zespołów Folklorystycznych w Rzeszowie. Po raz pierwszy wszyscy wykonawcy zatańczą razem, a przygotowania do koncertu obserwowała Beata Wolańska.
Dzisiejszy koncert jest jednym z dwóch największych i najpiękniejszych koncertów siedemnastego Światowego Festiwalu Polonijnych Zespołów Folklorystycznych w Rzeszowie. Nazywa się Folklor Narodów Świata. Zespoły, które przyjechały do Rzeszowa z pięciu kontynentów i czternastu krajów, właśnie dzisiaj zatańczą tańce, które pochodzą z krajów ich zamieszkania. To będą między innymi tańce mołdawskie, chorwackie, niemieckie, czeskie. Można by tak długo wymieniać, bo zespoły przyjechały aż z czternastu krajów, między innymi z dalekiej Brazylii, Australii, ale też ze wschodu, z Mołdawii, z Ukrainy i Rosji. Wszystkie pokażą to, co w folklorze ich krajów jest najpiękniejsze. Mimo tego, że ćwiczą to na co dzień, to właściwie od kilku dni, odkąd są w Rzeszowie, nie przestają ćwiczyć. Próby do tego koncertu trwały dziś od rana.
Bezpośrednio kadra artystyczna to składa się z dziesięciu osób, z czego mm, sześciu choreografów w tym. Bardzo duża była współpraca ze z choreografów zespołów, z każdego zespołu, bo e, od e, bodajże trzech miesięcy jesteśmy w stałym kontakcie mailowym i wymieniamy e, z informacjami, się przygotowujemy. Między innymi zespoły przygotowały specjalnie nowe choreografie do, do tej samej muzyki.
Robimy to, bo kochamy e, tańce folklorystyczne, kochamy Polskę i kochamy takie występy na scenie festiwalu w Rzeszowie. I tańczymy, tańczymy jak najbardziej jak możemy e, i kochamy to wszystko, więc dlatego tak ciężko i tak często e, mamy próby i tańczymy z życiem, z głosem i sercem.
To jest nasz pierwszy raz w Polsce i ja jestem bardzo dumna z mojej grupy, że my tutaj jesteśmy. Ja jestem, ja się bardzo cieszę, że pozwolili, żeby ja z nimi przyjechałam, bo ja tylko rok tańczę. No to bardzo to mnie ucieszyło, że wzięli mnie ze sobą. Chyba mi się najbardziej podoba, że jak błęd jakiś zrobię, no to po prostu wolno mi się uśmiechnąć i cokolwiek zrobić, żeby poprawić.
Oni dają nam entuzjazm i chcemy prowadzić tą Polonię, Polonię dalej w świat. Chcemy um, Wielkiej Brytanii pokazać, jak Polacy ładnie tańczą i jaką mamy szeroką kulturę. Tańczymy Łowicz i lwowskie, um, to jest ogólnie zawsze, a e, dzisiaj akurat Lwów.
Zespoły z całego świata, które biorą udział w dzisiejszym koncercie, zrobiły wszystko, aby ten koncert był możliwie najbardziej barwny, kolorowy i żywiołowy. Na pewno nie zabraknie tej pasji, żywiołowości i uśmiechu. Mieszkańcy Rzeszowa i całego Podkarpacia doskonale to wiedzą, dlatego bilety na ten koncert wyprzedały się już na kilka dni przed jego rozpoczęciem.
Polityczny temat numer jeden to oczywiście zapowiedź prezydenckiego weta do ustaw o Sądzie Najwyższym i Krajowej Radzie Sądownictwa. W rzeszowskim biurze PiSu najczęściej powtarzano dwie frazy. Szanujemy decyzję i czekamy na projekt prezydenta. Współautorzy ustawy nie użyli słowa porażka, a właśnie tak o ich projekcie mówi opozycja. Gdyby prezydent podpisał ustawę o Sądzie Najwyższym, to jego sędziowie dzień później przeszliby w stan spoczynku, z wyjątkiem tych, których zatrzymałby prezydent. Ale Andrzej Duda zapowiedział dzisiaj, że nie podpisze takich zmian, bo jak stwierdził między innymi, ludzie nie mogą bać się państwa. Godzinę później w Rzeszowie parlamentarzyści PiS stwierdzili, że szanują decyzję prezydenta i przyznali, że nie konsultowali z nim ustawy.
Jeżeli są projekty poselskie, nie ma wymogu konsultacji, ponieważ to był nasz program, program ugrupowania politycznego, czyli bezpośrednie zaplecze ugrupowania to są parlamentarzyści. Chcieliśmy tę ustawę w miarę szybko przyjąć.
Opozycja nie kryje, że widziała pośpiech posłów dotyczący Sądu Najwyższego i bardzo krytycznie oceniła projekt przygotowany między innymi przez kilkoro posłów z Podkarpacia.
Jak pomyślałem, że mam to drukować, te byle jakość ustawy, to mi szkoda było papieru, wie pan. Można spojrzeć na artykuł osiemdziesiąty szósty i błędy. W jednym miejscu się mówi w przepisie o orzeczeniu, w drugim o wyroku. Tam brak spójności. Jeżeli ci panowie mówią, że pisali ustawę, to chyba każdy z nich pisał odrębny przepis i nie, jak napisali tę ustawę, to nie spotkali się, żeby wymienić swoje poglądy.
Na pytanie, czy inicjatorzy zmian żałują swojego pośpiechu i braku konsultacji, padła sentencja: nie czas żałować róż, gdy płonie las.
Znamy arytmetykę, wiemy, że yy, trudno byłoby odrzucić weto prezydenta przy obecnym układzie sił w parlamencie. Dlatego też no, ustawiamy się już w kierunku procedowania pracy nad projektem prezydenckim.
Opozycja nie ma zamiaru gasić zapału protestacyjnego, tym bardziej, że zdaniem protestujących Wciąż jest się czemu przyglądać.
Sądzę, że jest to zwycięstwo obywateli, społeczeństwa otwartego na właśnie demokrację, na obronę konstytucji. I trudno y, mówić, że jest to sukces pana prezydenta, bo to nie jest sukces. Przede wszystkim w tle zostaje trzecia usta- u, ustawa.
Przedstawiciele PiS nie mają wątpliwości, kto przychodzi na demonstracje i zapowiadają, że od reformy sądownictwa nie odstąpią.
To otoczenie, ci beneficjenci często tych wyroków teraz wychodzą chętnie na ulicę. Do tego dołączają oczywiście niezadowoleni na przykład by, byli funkcjonariusze służb mundurowych, którym ograniczono te przywileje.
Sejm może odrzucić weto prezydenta większością kwalifikowaną, która wynosi trzy piąte głosów. PiS nie ma jednak w parlamencie dwustu siedemdziesięciu sześciu mandatów. Mieszkańcy osiedla Zalesie w Rzeszowie nie zgadzają się, żeby w tej części miasta stanęły osiemnastopiętrowe wieżowce. Pomysł ich budowy popiera prezydent. Sprawa budzi tak duże emocje, że została zdjęta z porządku obrad ostatniej sesji Rady Miasta. Mieszkańcy liczyli na zapowiadane spotkanie z prezydentem. Tadeusz Ferenc spotkał się jednak, ale z właścicielami ziemi, którzy chcą ją sprzedać deweloperom.
Zielone wzgórza wokół Rzeszowa powinny pozostać zielone i z niską zabudową, uważają mieszkańcy osiedla Zalesie.
Byliśmy zapewnieni o powstaniu parku. Nie wielu z nas zakredytowało się praktycznie do końca życia, żeby tam sobie szeregówkę kupić. Na dzień dzisiejszy dowiadujemy się, że będzie osiedle wieżowców. Zostaniemy bez słońca, bez dopływu powietrza.
Nasza postawa nie jest tutaj postawą aspołeczną. My proponujemy domki jednorodzinne, bo teren temu służy. Jest już dwieście szeregówek w, ty, w tej dzielnicy. Także ja myślę, że kolejne dwieście szeregówek również by się tam zmieściło.
Protestujący zebrali czterysta podpisów pod petycją do miasta. Liczyli w tej sprawie na dialog i zrozumienie.
Jestem mocno zbulwersowana, ponieważ byłam na poprzedniej sesji Rady Miasta i usłyszałam wyraźnie, że punkt jest zdjęty z obrad, ponieważ będą przeprowadzane konsultacje społeczne. Jak wiadomo, tak się nie stało w dniu dzisiejszym. Pan prezydent spotyka się tylko i wyłącznie z właścicielami działek, czyli w zasadzie już w tym momencie z deweloperami, którzy już w piątek tyczyli sobie działki.
Dlatego mieszkańcy dziś wprosili się na spotkanie w magistracie. Przekonywali, że wieżowce zepsują wizerunek miasta na wiele lat.
Wśród tej niskiej zabudowy na wzgórzu będą totalnie, totalnie czymś abstrakcyjnym, czymś, czego ja jestem o tym przekonana, że będziemy się tego wstydzić za parę lat.
Prezydent nie zmienia stanowiska w tej sprawie. Uważa, że właściciele prywatnych działek mogą nimi dysponować tak, jak chcą.
Decyzja należy do właścicieli danego majątku. Oni powinni decydować, komu sprzedać działki. A sprzedać działki tym osobom, które będą chcieli te działki zagospodarować. Albo właściciele działek podejmą decyzję odnośnie budowy takich czy innych budynków, czy też przeznaczyć Na uprawę, czy też na jakiś park, czy, czy, czy na coś innego.
Prezydent uważa, że miasto musi i powinno się rozbudowywać mimo takich sprzeciwów. Jednak ostateczną decyzję o sposobie zagospodarowania tych terenów podejmą radni.
Sejm uchwalił również w ubiegłym tygodniu ustawę o prawie wodnym. Zakłada ona między innymi powstanie Regionalnego Zarządu Gospodarki Wodnej w Rzeszowie. Na początek ta instytucja ma się skupić na dwóch głównych inwestycjach w regionie: budowie zbiornika Kąty Myscowa oraz odmuleniu zalewu w Rzeszowie.
Zalew przy zaporze na Wisłoku to jedno z ulubionych miejsc do wypoczynku mieszkańców Rzeszowa. Czystość wody pozostawia tu jednak wiele do życzenia.
Ogólnie otoczenie zalewu jest bardzo ładne, ale sam zalew jest trochę zaniedbany.
No, czy da się kąpać? No, my się kąpiemy. Kąpiemy się, jeszcze żyjemy.
Dawniej to w ogóle nie było mułu, w ogóle nie było mułu, tych traw nie było. Tutaj były kąpieliska.
Oddany do użytku w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku zbiornik miał sześćdziesiąt osiem hektarów. Dziś z powodu zamulenia jest o połowę mniejszy.
Przyrodniczo jest ok, ale tak sprzętowo to nie bardzo, bo, bo, bo są problemy. Ludzie wpływają w płycizny, no trzeba środkiem pływać, żeby po prostu było bezpiecznie.
O konieczności odmulenia zalewu mówi się w Rzeszowie od lat. Wielką szansę na to, jak przekonuje poseł PiS Wojciech Buczak, daje przyjęta właśnie przez parlament nowa ustawa o prawie wodnym.
Dzięki temu, że ona została przyjęta, będziemy mogli sięgnąć po środki europejskie. To są potężne pieniądze, trzy miliardy euro, piętnaście miliardów złotych. Dzięki temu Rzeszowski Zalew, jestem przekonany, wreszcie będzie mógł być odmulony i odpowiednio zagospodarowany.
Jakie korzyści przyniosłoby odmulenie zalewu?
Tańsze koszty uzdatniania przez wodociągi rzeszowskie. Woda byłaby czyściejsza i byłaby bardziej przyjazny ten widok nawet ze względów widokowych. Ten zalew byłby pozbawiony zanieczyszczeń, zamuleń i tak samo dla wędkarzy, dla rybaków. Uważam, że same plusy dla mieszkańców miasta Rzeszowa.
Samorząd Rzeszowa zapewnia, że miasto robi wszystko, by tak się stało. W tym miesiącu ratusz przekazał do właściciela zalewu, Regionalnego Zarządu Gospodarki Wodnej w Krakowie, tak zwaną decyzję środowiskową, potrzebną do rozpoczęcia inwestycji. Ten z kolei wysłał wniosek o jej dofinansowanie do Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska.
Z tych rozmów z R Z G W wynika taki plan, że w roku przyszłym powstałaby cała dokumentacja, natomiast już takie prace przy odmulaniu zalewów byłyby prowadzone w dziewiętnastym i dwudziestym roku.
Nowa ustawa o prawie wodnym powołuje Regionalny Zarząd Gospodarki Wodnej w Rzeszowie. Ma on zająć się między innymi budową zbiornika wodnego Kąty Myscowa koło Jasła oraz ochroną przeciwpowodziową.
sześćdziesiąt dziewięć gmin dostanie z Urzędu Marszałkowskiego finansowe wsparcie w ramach podkarpackiego programu Odnowy Wsi. Dziś w Rzeszowie podpisano pierwsze umowy. To specjalny program realizowany w pięciu województwach, który pomaga mieszkańcom wiosek między innymi w budowie placów zabaw, świetlic wiejskich, obiektów sportowych oraz zachowaniu dziedzictwa kulturowego.
Cmolas, Głogów Małopolski, Laszki i Sędziszów. Z tymi samorządami marszałek województwa podpisał dziś symboliczne umowy o wsparciu w wysokości dziesięć tysięcy złotych na każdą z lokalnych inwestycji.
Te pieniądze chcemy akurat skierować na budowę trybuny na stadionie miejscowego klubu sportowego.
My jako gmina Laszki dostaliśmy na rozbudowę infrastruktury sportowej, na urządzenie boiska małych gier przy szkole podstawowej w Wietlinie.
W skali województwa wsparcie od marszałka wyniesie ponad sześćset osiemdziesiąt tysięcy złotych i adresowane jest tam, gdzie powstaje w sumie sześćdziesiąt dziewięć projektów za ponad dwa miliony dwieście tysięcy złotych. O tym, co i gdzie będzie wybudowane lub zmodernizowane, decydowali mieszkańcy wraz z sołtysami wsi.
Chcielibyśmy, aby jakość życia na obszarach wiejskich i jakość życia na obszarach miejskich się wyrównywała, abyśmy no, nie, nie mieli takiego kierunku opuszczania swojego miejsca dotychczasowego zamieszkania.
Podkarpacki Program Odnowy Wsi wystartował w dwa tysiące dwunastym roku. Pomógł gminom i sołectwom między innymi w budowie placów, odnowie parków, inwestycjach sportowych, remoncie zabytków czy otwieraniu placów zabaw. Podkarpacie jest jednym z pięciu województw, które w ten sposób wspomaga samorządy.
Teraz ambitne plany Adriana Beściaka, który zasłynął ze swoich rekordowych maratonów na wózkach. Nagła operacja nie pozwoliła mu pojechać w imprezie międzynarodowej, więc zorganizuje największy w Polsce wyścig dla zawodników na wózkach aktywnych i tak zwany The Best Festival na rzecz Podkarpackiego Hospicjum dla Dzieci. I będzie oczywiście zbierał pieniądze na pomoc niepełnosprawnym.
Zwykle to ludzie sprawni pomagają niepełnosprawnym, ale Adrian Beściak łamie wszelkie reguły. Pomógł już niepełnosprawnemu Krystianowi, Kubie i Karolince, przemierzając na wózku setki kilometrów w ramach wakacyjnych akcji The Best Trip. W tym roku Adrian przeszedł poważną operację i nie wyruszył w zaplanowaną podróż po Europie. Zorganizuje więc w Rzeszowie The Best Festival. Już teraz zaprasza zespoły i szuka sponsorów.
Cały dochód z tego koncertu chcemy przekazać dla hospicjum dla dzieci tutaj naszego rzeszowskiego hospicjum, żeby po prostu pomóc im w walce o, o lepsze jutro, o lepsze życie i, i chcemy dalej pomagać. To, że The Best Tripa w tej trasy ze Szwecji do Polski w tym roku nie będzie, to nie znaczy, że w tym roku siedzimy cicho.
Dla podopiecznych i personelu Podkarpackiego Hospicjum dla Dzieci to radosna wiadomość.
Dzięki takim inicjatywom, z, jak, z, z jaką wystąpił Adrian, Hospicjum się utrzymuje, hospicjum może funkcjonować.
Stacjonarne i domowe hospicjum ma pod opieką pięćdziesięcioro czworo maluchów ze skomplikowanymi wadami, nowotworami, nieuleczalnymi schorzeniami serca czy chorobami neurologicznymi.
Staramy się tym dzieciom dać tyle, ile możemy. Też staramy się wychodzić z dziećmi na spacer, więc póki te dzieci u nas są, to mamy nadzieję, że mamy, mają wszystko to, co powinny mieć.
Od takiej typowej rehabilitacji po taką zwykłą opiekę, czyli przytulanie, to czego tym dzieciom też potrzebuje, ze względu na to, że nie mają tu takich swoich na stałe rodziców.
Hip-hopowy The Best Festival dla podopiecznych hospicjum Adrian planuje czternastego października. Wcześniej, bo w sierpniu, zaprosi do Rzeszowa niepełnosprawnych z całej Polski na specjalny wyścig na wózkach aktywnych.
Chciałbym, żeby to był wy- największy wyścig w Polsce pod względem ilości startujących zawodników. Czyli musimy przebić sześćdziesiąt startujących w wszystkich kategoriach.
Adrian Beściak jest utytułowanym mistrzem karate. Kilka lat temu wypadek na motorowerze nieomal przypłacił życiem, ma uszkodzony rdzeń kręgowy. Gdy przesiadł się na wózek, postanowił zacząć nowe życie i pomagać innym w walce o lepsze jutro.
Do zamku w Łańcucie wróciło dwanaście antycznych rzeźb i waz zabranych sześćdziesiąt pięć lat temu do Warszawy. Starania o zwrot trwały długo, ale w końcu się udało, a teraz wrócą na swoje dawne miejsce w galerii rzeźb, w której stały od końca osiemnastego wieku. I będą kolejną turystyczną atrakcją zamku.
Do łańcuckiego zamku wróciły między innymi dwie wykonane z marmuru rzymskie rzeźby z drugiego wieku naszej ery. To ważąca ponad pół tony postać Merkurego siedzącego na baranie oraz nieco mniejszy posąg Jupitera, w mitologii rzymskiej najwyższego władcy ziemi i nieba. Wraz z innymi antykami zostały wywiezione z łańcuckiego zamku w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim roku.
trzydzieści obiektów antycznych zostało przekazanych na polecenie Ministerstwa Kultury i Sztuki. Chodziło o realizację uchwały Związku Muzeów Polskich podjętej w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku o centralizacji y, polskich zbiorów sztuki starożytnej. Także to, co dotknęło Łańcuckie Muzeum, tak, taki sam los spotkał też antyczne zabytki w innych muzeach, na przykład w Wilanowie.
Przez kilkadziesiąt lat łańcuckie antyki były prezentowane w Muzeum Narodowym w Warszawie i odzyskać je nie było łatwo. Pierwsza część kolekcji zwrócona została do zamku w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku. Kolejną zwrócono dopiero teraz, po sześćdziesięciu pięciu latach. To oprócz rzeźb także rzymska urna na prochy z pierwszego wieku oraz kilka antycznych waz pochodzących z okresu od piątego do trzeciego wieku przed naszą erą. Wszystkie eksponaty wrócą do Galerii Rzeźb, jednego z najpiękniejszych pomieszczeń łańcuckiego zamku.
Cieszymy się bardzo i wkrótce będziemy starali się również wykonać nową aranżację galerii rzeźb, wzorowaną oczywiście na przekazach ikonograficznych przedwojennych, aby stanęły w tych samych miejscach, o ile to będzie możliwe, jak przed wojną.
Kilkadziesiąt antycznych rzeźb, urn i waz trafiło do łańcuckiego zamku pod koniec osiemnastego wieku. Przywiozła je z podróży do Italii ówczesna właścicielka rezydencji, księżna Izabela Lubomirska. W ich zakupie doradzał jej zięć, Stanisław Kostka-Potocki, wybitny znawca sztuki starożytnej. Dlatego są to wyjątkowo cenne eksponaty, będące pamiątkami nie tylko antycznej kultury greckiej i rzymskiej, ale także egipskiej.
Czas na informacje sportowe. Mirosław Pęcak, wypoczęty, uśmiechnięty po urlopie.
Po krótkim, ale zawsze to urlop. Witam Państwa. Rozpoczynamy od świetnych informacji z Mistrzostw Polski w lekkoatletyce. Matylda Kowal z Resovii wywalczyła na zawodach rozgrywanych w Białymstoku złoty medal w biegu na trzy kilometry z przeszkodami, a reprezentantka Stali Mielec Paulina Buziak nie miała sobie równych w chodzie na pięć kilometrów. Piłka nożna. Mielecka Stal awansowała do jednej szesnastej Pucharu Polski. Biało-niebiescy pokonali w Ostrowcu drużynę K S Z O jeden do zera. W pierwszej połowie wyraźnie lepiej prezentowali się gospodarze. K S Z O miało bramkowe sytuacje, a Mielczanie mieli dużo szczęścia. Drugą połowę z większym animuszem rozpoczęli goście i efektem tego był gol zdobyty w czterdziestej siódmej minucie. Kapitalną akcję przeprowadził Piotr Marciniec, wyłożył piłkę na piąty metr, a tam formalności dopełnił Deżan Dermanowicz. Za chwilę wynik meczu na dwa do zera mógł podwyższyć Łukasz Wroński. Później Stal oddała inicjatywę miejscowym, ale do końca dowiozła skromne zwycięstwo.
Mimo tego, że naprawdę nie mieli dzisiaj totalnie świeżości moi piłkarze i nie mieli, nie mieli totalnie z czego depnąć. Wiadomo, jak to jest po obozie, ale jedna akcja zadecydowała, że jednak tutaj wygrywamy i, i ten strach minął.
Mielczanie z rozgrywkami ligowymi startują już w najbliższy weekend. W pierwszym meczu Stal zagra z chorzowskim Ruchem. Z rozgrywkami Pucharu Polski pożegnała się natomiast Stalowowolska Stal. Hutnicy przegrali w Ostródzie z trzecioligowym Sokołem jeden do dwóch. Stal zaprezentowała się w tym meczu źle. Od dwudziestej piątej minuty Hutnicy przegrywali po bramce zdobytej głową przez Huberta Otrębę. Goście bili głową w mur, nie potrafiąc stworzyć klarownych sytuacji strzeleckich. Dopiero w doliczonym czasie gry Adrian Gębalski wykorzystał dośrodkowanie z rzutu wolnego. Przy wyniku remisowym o losach meczu przesądziła dogrywka. W dodatkowym czasie skuteczniejsi byli gospodarze. W sto dziesiątej minucie trafił Kamil Zalewski i Stal sensacyjnie odpadła z rozgrywek pucharowych.
Troszeczkę tak ospale weszliśmy w mecz.
Później te fazy tak, tak stopniowo się zmieniały na naszą korzyść. No, myślę, że zasłużyliśmy na tą bramkę wyrównującą, a, a wydaje mi się, że troszeczkę ta bramka na dwa jeden to, taka, to takie dzieło przypadku.
Z czwórki naszych zespołów awansowały dwie drużyny. Siarka i Stal Mielec swoich rywali poznają jutro. Losowanie odbędzie się już z udziałem drużyn z Ekstraklasy, a mecze jednej szesnastej Pucharu Polski rozegrane zostaną dziewiątego sierpnia. Zdeno Kuchar wygrał konkurs Grand Prix na zakończenie trzydniowych zawodów w skokach konnych rozgrywanych w Gliniku Zaborowskim. Słowacki zawodnik w pokonanym polu pozostawił reprezentantów gospodarzy. Do finałowej rozgrywki konkursu Grand Prix awansowało trzech jeźdźców. Obok Słowaka Zdeno Kuchara to byli Sławomir Uchwat i Tomasz Zelek z J K S u Pogórze Glinik Zaborowski. Obydwaj reprezentanci gospodarzy rozgrywkę pojechali bezbłędnie, ale Kuchar miał ten komfort, że startował ostatni. Doświadczony Słowak także nie popełnił błędu, a czas przejazdu miał najlepszy. Wygrał niespełna sekundę przed Zelkiem i Uchwatem.
Jazdilo sa mi celkom, ten základný parkour nebol až taký podľa očakávania, ale to rozskakovanie dobre vyšlo, takže a celkom sa im darilo s tým koníkom tu na všetky súťaže, čo som s ním išiel, tak som vyhral.
Przez cały weekend jeździło mi się znakomicie, a konkurs Grand Prix był ukoronowaniem całego występu.
Widowiskowa rozgrywka, bo sami zawodowcy, różne konie, młodsze, starsze i jeden pokonywał kolejnego, prawda, kolejnego zawodnika, więc to się dobrze oglądało, każdy dał z siebie wszystko.
W sierpniu J K S Pogórze będzie gospodarzem piątej rundy Pucharu Podkarpacia oraz Mistrzostw Okręgu w skokach konnych. W polskiej rundzie Mistrzostw Europy w samochodowych wyścigach górskich w Limanowej najlepiej z podkarpackich zawodników zaprezentował się kierowca Automobil Klubu Rzeszowskiego Roman Baran. Na półmetku sezonu zajmuje trzecie miejsce w klasyfikacji generalnej. Na trasie w Limanowej Roman Baran zajmował odpowiednio piąte i siódme miejsce w poszczególnych rundach Mistrzostw Polski.
Dalej utrzymuję to trzecie miejsce w, w klasyfikacji generalnej, czyli no jest dobrze. W niedzielę też myślałem, że coś będzie szybciej, no już cała Europa jechała, przyjechałem na siódmym miejscu, czyli na dzień dzisiejszy nie jest źle i chciałbym, żeby ten samochód cały czas dojeżdżał.
Ze zmiennym szczęściem prezentowali się kierowcy Automobil Klubu Małopolskiego z Krosna. Karol Krupa podczas piątej rundy wbił się do czołowej dziesiątki, ale następnego dnia przegrał z drobną awarią.
Wypiął mi się przewód od podciśnienia, taki, taki wężyk. I samochód stracił totalnie moc, praktycznie zgasł. Po wpięciu przy tego, tego wężyka dojechałem co prawda do mety, ale, no, ale to już szansa na wynik jakby no już jest niestety była stracona.
Szymon Piękoś w grupie A był tuż za podium. W klasyfikacji generalnej plasował się w połowie drugiej dziesiątki.
Cały czas tego samochodu się uczymy, jest coraz lepiej, coraz lepiej, ale jeszcze do doskonałości dość daleko.
W najbliższy weekend rozegrane zostaną kolejne dwie rundy mistrzowskie w słowackich Banowcach.
Na koniec informacje dla kibiców żużla. W zaległym meczu N A I S pierwszej ligi rzeszowska Stal pokonała Wybrzeże Gdańsk czterdzieści siedem do czterdziestu dwóch. A Stanisław Kępowicz zrezygnował z funkcji trenera drugoligowego K S M-u Krosno. Zarząd klubu tą sprawą ma się zająć na środowym posiedzeniu. I w dzisiejszym serwisie to wszystko. Dziękuję za uwagę.
Dzięki, Mirku. Sport kończy aktualności. Za chwilę prognoza pogody. Zobaczymy, co nam ta pogoda szykuje na jutro. Miłego, spokojnego wieczoru i do zobaczenia.